Cześć, witajcie, to znowu mój kanał. No i dzisiaj kręcimy żołnierzykowe warcaby. Jeszcze tego na pewno nie widzieliście. No i czasami jak ja powiem przerwa, to będziemy się po prostu tymi żołnierzami strzelać, którzy tutaj są. Od tymi. I no wiecie, chyba w warcabach się chodzi tak o nie i się zbija. I się zbija o tak. Tak o się zbija. Mam nadzieję, że to wiecie. Jak się dojdzie do końca planszy, to się ma generała, czyli zwykle królową, czyli damkę, ale ja se to zrobiłem jako generała w żołnierzykach, nie? Tata będzie kremowymi, a ja będę zielonymi jak zawsze. Ja jestem zielonymi. Dobra, to ja zacznę.
To zaczynaj. No to ja atakuję. Się bronię.
What? A, dobra, nie. Tym. Nie.
Co tu zrobić? Tutaj. <laughs> No tu.
Nie, tego nie zrobię.
No ostatni ruch mi został tutaj. Zablokowałeś mnie, wystawiłeś tak wszystkich. A i teraz muszę walczyć o mniejsze zło, tak? O, ja cię kręcę, gdzie się nie ruszę, tam mnie zbijasz.
<laughs>
I to po dwa.
Naprawdę wszędzie po dwa? What?
Ale rozgromisz moją armię chyba całkiem.
No musisz coś zrobić, no.
No to patrz. No to najpierw zrobimy... Nie, jest jeden ruch, że mnie nie zbijesz jeszcze. Tutaj. Ciach.
To mi zbijesz jednego, tak?
No, ale masz te ruchy jeszcze.
Tak, ale to mi zbijesz jednego, tak?
Nie, dwa.
A, dobra, to nie.
O, bardzo ładnie. No i teraz ja muszę ruszyć, no, jedyny ruch, jaki mi został tutaj, ten.
What?
No, bardzo ładnie się zablokowałeś.
No to teraz zobacz. Muszę coś zrobić.
No musisz się gdzieś ruszyć, no.
Muszę się gdzieś ruszyć, no.
Gdzie się nie ruszysz, tam cię zbije.
Nie, tu jeszcze mnie nie bijesz, tu.
No tak. What? Tutaj jednego, tak? Czy dwa?
Tu jednego, ale możesz jeszcze tym ruszyć tutaj i nie bije cię.
A ja wolę, żebyś ty mi mojego zbił i żebym ja tobie zbił.
No to...
A nie, i tak mi go zbijesz, to nie. To ten.
No widzisz, ładnie ruszyłeś. No to teraz tak, ja nie mam po prostu jak ruszyć. Ja muszę się podstawić.
<laughs> Musisz.
Nie, jeszcze mam jeden ruch, zobacz, tu mam ruch. O. Ty też masz ruch, możesz tym wjechać tu. No i teraz ja muszę się podłożyć już gdzieś, no bo nie mam gdzie się ruszyć. Nie, jest, zobacz. Tu. Ale wojsko.
What?
Masz jeden ruch, możesz tutaj się ruszyć i zablokujesz mnie.
No tak.
I teraz ja muszę się podłożyć.
No tak, no tak, masz rację.
Nie, ja mogę teraz tutaj. Nie, też nie mogę, bo jak się... To muszę go zablokować. Teraz zobacz, możesz zbić.
A no.
Musisz. No ja biję, zobacz.
A.
Przepraszam. Zobacz na sytuację.
Generała se strąciłeś.
Masz bicie.
Piu. No wiem o tym.
Widzisz? Dobra. To ja teraz znowu muszę tutaj się starać wyjść na pozycje jakieś.
What? What? A. Mam jeden.
No dwa będę bił teraz.
Nie.
Tego i tego.
Ale ja.
Ale mogę ci zbić te dwa, to ty zbijesz mi też tego. Zobacz tutaj. Pyk. Te dwa są moje. Odstrzelone, goście. No i zobacz.
Tu.
To ja ruszam tym do ataku. O kurczę. Kurwa, wbije mnie.
He.
Gdzie się nie ruszę, tam bicie. Nie tym. Tym możesz zbić.
A no, bo wtedy ty mi go nie zbijesz. Czekaj, nie, to mi się przewrócił.
Dobra, to teraz ja tutaj. Muszę dojść chociaż na damkę jakąś. Pyk.
<laughs>
To ja ci uciekam teraz. Pyk. Dwóch żołnierzy mi zostało tylko. No tu się nie ruszę. No ja cię zablokowałem, gościa.
<laughs> Nie no, możesz sobie już tam.
To tu, dawaj mi generała.
Generał.
Teraz ty.
Dobra. Nie możesz mi nikogo zbić? No nie, no gdzieś nie ruszę, to mnie zbijesz.
Nie, tu jak wjedziesz w środek, nie masz bicia.
Ano? To mnie nie zbijesz.
To ja uciekam z tej pozycji.
To się nie liczy jako punkt. O!
No to tak, tu jest generał, to ja tu nie mogę ruszyć w ogóle nic. No, sytuacja jest bardzo nieciekawa. Ucieknij tym, bo cię zbiję.
No.
Ale nie, tu możesz uciec. Będzie lepiej, bo tak to cię tu bije.
Ano.
No, widzisz. Ciężka sprawa. Ciężka do ruszenia.
Tutaj się ruszę.
No to ja uciekam. Może mi się uda na jakąś damkę gdzieś wejść.
Piu. Czekaj. O nie. Ten był tu, nie?
Po co? No nie wiem, po co ty ustawiasz tam te żołnierze, bo wszystkie przestawiasz.
Niech będzie tak.
No dobra, widzisz. No Mikołaj, no zobacz, wszystko rzucisz tasztami i przestawiasz wszystko.
No rzuciłem go tam, żeby był.
No to nie...
Nie, ten był tu.
No to widzisz, to ja nie mam tutaj szans. To idę tędy, tutaj. Dobra, zwyciężyłeś, bo teraz to będziemy się ganiać. Ja się poddaję, możesz go do niewoli wziąć.
Pium. Dobra, to jest strzelanka.
Hurra! Hurra! Tu w te czołgi tam.
Hurra!
Mama!
Szybko na pozycję. Hurra, tutaj przyczółek zdobyli. Granat. Hurra, granatem.
Ura!
Dobra, poddajemy się. Zostało tylko dwóch żołnierzy. Do niewoli. A to są moi, nie?
No tak, ale oni są już u mnie.
Aha.
Dobra, jak widzicie, ja wygrałem w warcaby. I ja wygrałem moimi też żołnierzami. No, mam nadzieję, że film wam się podobał i że będziecie oglądać następne filmy. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Na dzisiaj to tyle. Pa, pa!